Zobaczcie, założyłem mocniejszą pompę do zbiornika na deszczówkę i trochę przerobiłem sam zbiornik, ponieważ jak pamiętacie, była tutaj założona taka tania plastikowa pompa z Castoramy, która niestety dawała słabiutkie ciśnienie. Yy, no i na dodatek ten kisten był tak podłużnie i aby woda nie wylewała się na kostkę i jej nie niszczyła, to pompa musiała się co chwilę załączać automatycznie poprzez pływak, żeby się nie przelało. No i niestety to też trochę kradło prądu, taka pompa, a jak były ostatnio całą noc padało, to pompa chodziła całą noc i dużo prądu żarła. Więc teraz ten kisten postawiłem w odwrotną stronę i podstawiłem tutaj pod niego deskę w tym momencie, dzięki czemu, nie, żeby woda nie leciała na kostkę, pompa nie musi chodzić, ponieważ zbiornik jest przechylony na tą stronę. Jak zbiornik się zapełni, to od razu jest y, po prostu woda się wylewa na trawę, nie na kostkę, nie niszcząc po prostu kostki. Także tak to jest zrobione. No i jako pompę wstawiłem pompę do szamba z rozdrabniaczem I B O C T R pięćset pięćdziesiąt, yy, która ma wyjście dwa cale. Zrobiłem redukcję na trzy czwarte cala i ta pompa już ma moc. Ona du- dużo większe ciśnienie ma niż ta plastikowa pompa z Castoramy, także lepszą pompę założyłem i pokażę wam teraz, z jaką wydajnością ta pompa chodzi. Instalacja jest taka sama. Tu jest puszczony wąż. Tutaj jest tak samo zrobione podłączenie. Załączamy pompę pstryczkiem. Pompa jest głośniejsza niż tamta. Słychać ją aż tutaj. I woda zaczyna lecieć. I jest dużo większe ciśnienie niż na tamtej plastikowej. Ta pompa dużo lepiej daje niż ta tania plastikowa. Łącznie będziemy mieli tutaj ze czterdzieści metrów węża. Po dwadzieścia metrów jest zapewne tego zielonego i dwadzieścia metrów mamy tego żółtego węża. I pompa ładnie daje radę. Ładne ciśnienie jest. Jak się podłączy końcówkę, to jeszcze dalej będzie lecieć. Ta pompa już ma dużo większą moc niż tamta i tym jest lepiej podlewać. Bo większa wydajność, większe ciśnienie, lepiej się ta pompa nadaje do podlewania. Tak daje. Tu już jest mocniej, jak widać. Nie ma co porównywać z tą plastikową chińszczyzną. Ta szambówka daje ładnie radę. Wiadomo, że takie zredukowanie przepływu, zmniejszenie średnicy węża nie jest zdrowe dla pompy. Nie powinno się zmniejszać przekroju, ale i tak ta pompa będzie tutaj rzadko chodzić, także na tyle co ona będzie chodzić, to nic się jej nie stanie.